Radio Sud kropka p l. Największy portal informacyjny regionu.
Po wielu latach posłuchy w Kępnie nawiązano do pięknej tradycji męskiego szczypiorniaka. Akademia Handbalu Kępno postanowiła zawiązać męską drużynę. Na pierwsze zajęcia zgłosiło się dwunastu chłopców rocznika dwa tysiące jedenaście i młodszych, ale aktualnie jest już blisko trzydziestu zawodników, którzy mają za sobą już pierwszy turniej towarzyski. Akademia zorganizowała zawody w hali widowiskowo-sportowej w minioną niedzielę. Oprócz dwóch zespołów gospodarzy, po dwie ekipy wystawiły także kluby z Ostrowa Wielkopolskiego i Środy Wielkopolskiej.
Cieszę się bardzo, że zaczynamy powracać do starych korzeni Kolejorza Kępno i moim zadaniem i wielu osób, które mi pomagają, jest założenie sekcji piłki ręcznej chłopców. Bardzo się cieszę, bo już właśnie gramy tutaj turniej. Dzieciaki się cieszą, dzieciaki się bawią i zachęcam wszystkich chętnych z rocznika dwa tysiące jedenastego dwa tysiące dwunastego do tego, żeby przyjść tutaj na turniej, przyjść na treningi i dołączyć do, do, do grupy, która dopiero niedawno zaczęła trenować. Myślę, że będzie fajna przygoda dla tych chłopaków, bo będą i obozy sportowe letnie, a także wyjazdy po całej Polsce.
To jeszcze jedno pytanie odnośnie, no oni dopiero raczkują, tu jest dużo błędów, tu, tu, tu wynik jest sprawą drugorzędną, mają się ogrywać, ale tyle radości, ile widać w tych chłopcach, to, to naprawdę cieszy.
Tak, piłka ręczna jest pięknym sportem, tak? Fajnie, fa-, to jest to fajne, że można zdobyć wiele bramek, wiele bramek stracić i cały czas coś tu się dzieje, tu nie ma przestojów, e, intensywność gry jest bardzo duża, no i to jest fajne, że dzieciaki się szanują między sobą, trenerzy się szanują, trenerzy sobie przybijają piątki, dzieciaki sobie przypinają piątki, nikt nie patrzy na wyniki, bo to nie jest mało ważne w tym okresie nauczania, najważniejsze dobra zabawa i dobra akcja.
Akademia Handbalu Kępno zaprasza wszystkich chętnych chłopców, którzy chcą jeszcze dołączyć do grupy z tego rocznika. Zajęcia odbywają się w każdy wtorek i piątek.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.